Zadawajcie mi jakieś pytanka może, albo napiszę, co tam u was w ogóle, bo słuchajcie, to jest luźny live'ik dla nas, więc kochani, jesteś najlepszym tiktokerem Jelly Fruitów, dzięki, kochana. Więc kochani, was zachęcam, po prostu zadawajcie jakieś pytanka, piszcie, co tam u was i tak dalej. O matko, dziękuję za lusterko, ale się cieszę, dziękuję. Co było w paczce? Jakiej paczce? Nagrałem chyba to. And I be here, and I know, and I know. Mam zapalenie ucha. O ja współczuję mycha. Ja miałem coś z ochem, teraz mi tak przeszło. Widzicie, dalej mam takie podczerwienione to oko, ale już normalnie widzę, bo wtedy tak kurde mi to nachodziło wszystko na to oko, nie? Ty jestem chora. Oj. O najgorzej być chorym w, wiecie, wolne, nie? To jest najgorsze, słuchajcie. W szkole wywalone, ale weź się za pracę. Dziecko, weź się naprawdę wywalaj z tego live'a. Za jaką pracę, ty mi powiedz? Jesteś najlepszy. Dziękuję, kochani, wam, naprawdę dziękuję wam za ogromne wsparcie. Kocham wszystkich was tutaj. Po prostu jesteście najlepsi na świecie, nie? Ile kosztuje iPhone w Ohio? Mogę wam nagrać, słuchajcie, jak pójdę do tej galerii, to wam mogę na Instagramie wstawić, ile kosztuje. Mój Instagram szaliny.filip, kochani, więc was zachęcam do zaobserwowania mnie tam. Bo będą dymy niedługo, więc naprawdę, kochani, zaobserwujcie mnie tam. Więc naprawdę, kochani, was zaobserwujcie mnie tam. Nie przejmujesz się hejtem? Nie, mam wywalone, mam bekę z tych ludzi. Słuchajcie, niedługo będę miał już 100 tysięcy na Instagramie, więc... A na 100K wiecie, co będzie, nie? Coś mega grubego i każdy się zesra w gacie. Kacy po przyjacielsku, dziękuję, kochana, ciebie też. Pozdrawiam wam, mam złamaną nogę, o jacie. A zjesz jelly kupę, kochani? Mam tutaj jelly kupy, więc... Ale będziemy jedli, kochani, na live o 18:30 jelly kupy, dobra? Będę jadł, słuchajcie, po prostu o 18:30 na live jelly kupy, więc kochani, zaobserwujcie mnie o 18:30, wpadnijcie na live Kunka, bo słuchajcie, będzie mega, mega grubo, nie? Julka, dziękuję. Za ile bilet do Ohio? Wpisz sobie w internet i ci wyjdzie. Dałam obs na Instagramie Hania Books, masz ode mnie obserwację, kochana. I jak oko lepiej, słuchajcie. To ty kopiujesz Staszka czy on ciebie? Słuchajcie, przejrzyjcie sobie moje TikToki, kurwa. Ja nie działam w internecie od teraz, ja działam w internecie bardzo długo, słuchajcie. Dużo ludzi mnie zna, więc no jakby ja, słuchajcie, wprowadziłem na rynek polski Jelly Fruity, więc nikt mi tego nie może zarzucić, słuchajcie. Naprawdę nikt mi tego nie może zarzucić, bo ludzie mnie pamiętają, ludzie mnie kojarzą. I słuchajcie, mój filmik pierwszy, który się wybił, było o Jelly Fruitach, więc o czym ty do mnie mówisz, że no, weź, naprawdę.
Nie przeklinaj, a sorki, kochani. Hejka Filip, hejka, hejka, hejka. Dziękuję za opłać internet, bo się ścina. Dziewczyno, wyłazisz z tego live'a na kopach. Dziękuję wam, kochani, dziękuję, dziękuję, nagrywam cię, dostajesz bloka. O, jakiś mój fanpage tutaj jest, w sensie Love Island, ale moje zdjęcie jest, więc super. And I be ho, and I know. A kiedy rozdasz obserwacje? Kochani, ja cały czas rozdaję obserwacje. Wystarczy mnie obserwować na moim Instagramie szaliny.filip i do mnie napisać, kochani, też. Bo ja czasami, kochani, nie jestem w stanie po prostu zobaczyć tego. And I be ho, and I know, and I know. No. Także, kochani, tyle wam powiem. And I be ho. Nagrywam cię, dostajesz bloka. Powiedziałem ludzie, jeśli nie będę z moim patyczkował. Każde jakieś szoty, w ogóle jakieś przeróbki ze mną z tych live'ów. Wywalacie z tego live'a, ludzie. Nie będę się z wami patyczkować. And I be ho. Ała. A, dzięki, kochana. Dzięki. Jaki jest twój ulubiony fanpage? Taki jeden, ale ja nie wiem, czy on jeszcze działa. Ale ma fajny tego pomysł. Szoty to ja piję S. No na pewno. Na stówę. Co sądzisz o hejterach? Mam bekę, bo cały czas mnie oglądają. <laughs> No, <laughs> mnie to najbardziej, słuchajcie, bawi, że osoby hejtujące mnie cały czas oglądają wszędzie, kurwa, wszędzie. Nie tylko na tych live'ach, ale nawet na Instagramie oni mnie oglądają, na Insta Stories, wszędzie. I to jeszcze jako pierwsi, ja mam zawsze z tego beka, nie? To jest dla mnie najlepsza po prostu rozrywka. <laughs> I potem patrzenie, kto to jest, nie? Mam bekę zawsze z tych ludzi. Zawsze, ale zawsze oni mnie nawet na Instagramie obserwują, czajcie, i mnie oglądają w pierwszej kolejności. To jest najlepsze i najśmieszniejsze. Dawno cię nie widziałam. O hejka, kochana, zaobserwuj mnie, jak nie widziałaś, bo to moje nowe konto. Gdzie natura popełniła błąd? Zapytaj się o to natury, to ci może powie. Udostępniłam, dziękuję wam, kochani, za udostępnienia.
Ja się zdoję zaraz. Fajnie się masz, dziękuję, kochani. Dobra, słuchajcie, widzimy się o godzinie 18:30 na moim live'ie, bo wtedy, kochani, będę jadł jelly kupy i tak dalej, więc was zachęcam. I słuchajcie, zaobserwujcie mnie na moim Instagramie szaliny.fili, bo niedługo będzie gruby dym, jak kłócę się, kochani, z babą w sklepie, bo sprzedała mi jelly cupy złe, więc zaobserwujcie mnie tam, żeby, kochani, tego nie przegapić oczywiście. I zaobserwujcie mnie tutaj, słuchajcie, 18:30 widzimy się na grubym live'ie potężnym, gdzie będziemy drzeć się i w ogóle i będziemy żarli jelly cupy, więc kochani, was tam zapraszam. Dzięki, dobra, kochani, pa, kocham was.